No, nareszcie wracamy do normalności, no. Nie, nie dało się z tym żyć, z tymi maskami, z tym, tym brak ludzi, dys, dystans, jakieś to wszystko takie pogmatwane. No, człowiek się wewnętrznie dusił.
No, krótko powiem, że cieszę się bardzo, że tych masek już nie musimy nosić. To problemy z oddychaniem to jedna sprawa, ale człowiek taki wyalienowany, wyobcowany taki, te interakcje z ludźmi utrudnione.
No mi brakowało tego drugiego człowieka, tego kontaktu, tego spojrzenia. Brakowało mi spojrzenia twarzą w twarz.
Uśmiech, smutek, to wszystko jakoś można rozpoznać teraz w drugim.
No życie, życie wraca do normalności, no. A, bo to było już... No ja się dusiłem. Ja się dusiłem. Fajna pogoda, także sobie można po, po, poganiać, także to. Czekaj.
A ten rower, no.
Co rower? To nie umiesz objechać dookoła?
A ty co, za mało ludzi byłeś? Ostatnio? No, ludźmi.
Czym? Tak? Zaraz cię pyknę, to, to, to ten.
No. Ja cię popchnę.
Wymyślisz, tak? Bo spróbuj, ty.
No.
No, może...
Maskę ściągnąłeś, dupa cię boli, co?
Znaczy morda boli chyba, zaraz, zaraz pokażę, tak?
No. Nie dmuchaj tu na mnie, nie dmuchaj.
Rowerkiem sobie po, pojedź, a nie sobie poprowadzę.
Jedź, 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 jedź.
Naucz się prowadzać, cwaniaczku.
Do ludzi idź trochę sobie.
Zaraz zadzwonię. Dla mnie, dla mnie normalność to jest przekazać drugiemu coś od siebie.